Siemanko, z tej strony Złoty Portal. Byłem w Żabce, bo no raz miałem taki wiem, miałem to nie chyba tam chwila, nie wiem, po czymś się pogubiłem w tym wszystkim. Miałem się na potem, po około trzynastej albo czternastej pojadę na was, na wjazd trening mieczem półtoraręcznym, bo jest ładna pogoda, a będzie trzeba go wziąć, tylko zastanawiam się, gdzie by tu pójść, dla was ten trening nagrać. Zastanawiam się, czy nie pójść na y, Lipkę, bo tam jest bardzo dużo, tylko na Lipce ostatnio złamałem się nadgarstek, czy prze, przejechać na ruinę zamku, czy, czy na Lipkę. E, to się zastanowię, ale pasowało lepiej, ładna pogoda, pogoda dopisuje. Aha, to będzie problem z mon- montażem, bo ja by pojechałem dzisiaj nagrać, dajmy na przykład, to na montaż by to trwał jakieś trzy dni albo coś, to by musiałem montować po, po, po tym, musiałem montować po godzinie szesnastej, musiałem by montować, a to też trochę wchodzi. Dobra, no ja zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale ja mam kurde nagrać, tylko zastanawiam się, którym y, telefonem. Znaczy, robię nagrać nagrać telefonem. A, to myślał to, tylko nie wiem, czy nagrywa bestiariusz słowiański, czy zwykły trening. Nie no, na bestiariusz słowiański to jeszcze za czas. Taki zwykły trening sobie zrobię. Mieczem półtoraręcznym, bo dawno nie robiłem przez zimę. Będę się sprawdzić, czy wyjdzie jakieś formy albo coś. Porobię zwykłe cięcia. Yy, cięcia wyjdzie z dół. Dobrze to mówię? Czekaj. Yy, tak, to mówię. Cięcia. No i jeszcze opowiadam was o sztuce szermierki yy, tego. Jak to się nazywa? No, a ten, ten na później sobie na później. Może później zrobię nakręcę po treningu. Zobaczę, czy jak. Tak chciałem tylko powiedzieć.
Albo pójdę na Lipkę, albo pójdę na, na ruinę zamku. Jeszcze nie będzie. Albo o trzynastej, albo o czternastej. Jeszcze nie wiem. Jak coś, to będę dawał yy, znać. Znaczy, tak to. Nie, albo w ogóle nie pójdę. To nie, nie no, postaram się przespać. Święto, poniedziałek, święto. A tam, święto, święto, nie, nie ucieknę. A tak to, więc ja uciekam do chaty. Ja się tu wideo pożegnam. Więc tak, subskrybujcie kanał, pamiętajcie dzwoneczkiem, wbijajcie na media społecznościowe. Wszystkie linki macie w opisie na moim głównym kanale. A ja, a ja uciekam. Więc, mm, nara.